Nowy program SprawdzAMY obietnice polityków. Jarosław Krajewski, jego spot i obietnice. Adam Bysiek, dzień dobry.
Angażowałem się w rozwiązywanie problemów mieszkańców.
Ale ten absolutny kłamca z tej mównicy obraża Polskę i Polaków.
Panie pośle, panie po...
Wracamy, wracamy i co robimy? Sprawdzamy. Program zaczynamy. To program, w którym będziemy po pierwsze sprawdzali, czy politycy w wyborczych spotach kłamali, czy mówili prawdę. Będziemy zderzali ich obietnice z faktami, jakie wynikły w związku z rządami iluzorycznie Zjednoczonej Prawicy, ale oprócz tego pragniemy tymi spotami zaprosić tych polityków, szczególnie PiSu, bo tam ciężko się umówić z kimkolwiek, mimo tego, że mnóstwo telefonów prywatnych mamy, bo o tym, czy może gdzieś polityk PiS pójść, decyduje jakże inaczej partia, prawie jak P Z P R. Dlatego, panie Jarosławie, serdecznie zapraszamy do rozmowy. W chwili, kiedy emitujemy pierwszy inauguracyjny odcinek, wysyłamy do pana oficjalnego maila z zaproszeniem. No i jesteśmy ciekawi, dlatego sprawdzamy, czy uda się nam z panem porozmawiać. Może będzie pan drugim politykiem PiS, którym uda nam się nagrać wywiad. Pana koleżanki, koledzy niestety nie byli zbyt rozmowni. Adam Bysiek, zapraszam państwa. To pierwszy odcinek programu SprawdzAMY. Jarosław Krajewski i jego obietnice wyborcze.
Jarosław Krajewski, okręg numer cztery, Warszawa i osiem powiatów podwarszawskich.
Wielka, proszę nie przeszkadzać, ten nieuku pisowski.
Polska potrzebuje ludzi odważnych i skutecznych, którzy będą godnie reprezentowali nasz kraj w Europie.
Dlatego to tłumaczy, dlaczego w ciągu sześciu lat państwo zwiększyliście tylko o dwa procent udział tak zwanej zielonej energii i to w większości tak naprawdę spalając biomasę.
Jako radny udowodniłem, że z energią i determinacją angażowałem się w rozwiązywanie problemów mieszkańców.
Ale ten absolutny kłamca z tej mównicy obraża Polskę i Polaków.
Panie pośle, panie po...
Tańczy na grobach ofiar katastrofy smoleńskiej. Koniec z tą hańbą dla tego Sejmu. Trzeba o tym mówić i to obnażać. Zginęli tam wszyscy. Z każdej strony sceny politycznej. Ale nikomu nie przyszło do głowy uprawiać polityki na tym, kim pan jest, kim państwo jesteście. Budujecie mit smoleński, zamiast uczcić pamięć ofiar.
Politolog, radny miasta stołecznego Warszawy.
W Parlamencie Europejskim podejmę działania na rzecz zwiększenia transparentności życia publicznego. Im więcej jawności, tym mniej miejsca dla korupcji.
Otóż o siódmej pięćdziesiąt wczoraj w gabinecie komendanta głównego policji doszło do niekontrolowanego odpalenia pocisku przeciwpancernego. Proszę państwa, ja rozumiem, że to może być zabawne, ale w zasięgu tej broni były przedszkola, szkoły.
Dzięki jawności możemy zapewnić Polakom równość szans, a osobom prowadzącym działalność gospodarczą prawdziwie wolny rynek.
Orientacyjnie licząc,
Może co tysięczny przedsiębiorca, co tysięczny uznał, że pan reprezentuje jego interesy. Nie mówię o tym po to, żeby się wyzłośliwiać, tylko to pan użył sformułowań typu, że ja nienawidzę polskich przedsiębiorców albo nienawidzę czy gardzę liberalizmem. To są niestosowne uwagi, tak panu powiem, ale ja tu nie jestem wychowawcą, to nie jest klasa, ale uważam, że tego typu opinie są nie tylko, że niemądre, powiem tak, ale też niestosowne.